Na deser przygotowałem deser, tak.
A na deser przywalony popcorn ze skittlesami i skiśniętym Oreo. A i Liza, nie wchodź na balkon, bo jebniesz od smrodu ze śmieci i indyka.
Nie słuchaj się jej.
Człowiek szuka miłości, bo w głębi serca wie, że tylko miłość może uczynić go szczęśliwym. Lisa he cooked it by himself, trust him for real, on sam gotuje jak szef.
No.
No a po co ty... No.
Ugotowałem to i to. No nie otruj, nie otrujesz się raczej.
No, no tak na.
Nie, raczej się nie otrujesz.
No, na. No!
Co?
No.
Nie, bo ja nie jestem głodny, nie mam ochoty na indyka.
A что ты тогда ты ешь вот это? На.
Bo indyka nie mam ochoty.
Ну на, давай, на раз, два, три. Давай, раз, два.
Liza, nie najadaj się, to dopiero przystawka, zaraz przyjedzie dwa danie. W ogóle wydawalo mi się, że szybko przyjechałem z tą przystawkę, sorry, że zimno.
No przepraszam, no.
Masz taką spoko laskę, a ją kłamiesz na każdym kroku. Nie wyszło ci jedzenie, to zamówiłeś i kłamiesz i kłamiesz, a potem płacz, że się obraziła.
Э.
Bo ugotowałem dwie potrawy. Tą?
A co do picia inne jest? A to wino niedobre.
No wypierdolę te wino, w sumie masz rację.
Nie jedz tego, Liza, bo ci kuperek rozerwie. Franio na drugie danie da ci kawał swojego mięcha do potargania. Liza, tak naprawdę to Franciszek tego pterodaktyla przyrządził po to, żeby móc pokazać jego męskość i jakie posiłki spożywa, żeby mieć siłę.
Давай водку с колой.
Ale nie no, serio, ugotowałem dla ciebie, postarałem się, a ty się ze śmiejesz.
A na десерт co?
Na deser?
Mhm.
Jak zjesz obiad, to, będziesz, to zjesz, yy, to będziesz miała deser.
Zostaw lajka, stary.